W Stoczni Szczecińskiej imienia Adolfa Warskiego w roku 1975 przekazano pierwszy, a w 1977 ostatni z serii 12 zbiornikowców do przewozu chemikaliów typu B-76 dla armatorów norweskich Westfal Larsen i Rederiet Odfjell. Statek ten, będący oryginalną polską konstrukcją o nośności 28 tysięcy TDW, jest jednym z największych i najbardziej nowoczesnych statków tego typu na świecie. Rozwiązania projektowo-konstrukcyjne statku spełniają najnowsze wymagania Międzynarodowej Organizacji IMCO, Norweskiego Towarzystwa Klasyfikacyjnego Det Norske Veritas oraz najbardziej wymagających przepisów amerykańskich United States Coast Guard i norweskich Norwegian Ship Control. Zastosowanie nowych gatunków stali kwasoodpornych, stali o podwyższonej wytrzymałości o granicy plastyczności 36 kg na milimetr kwadratowy wymagało rozwiązania i opanowania nowych procesów technologicznych w zakresie magazynowania, transportu, obróbki, montażu i spawania. Dla zapewnienia wysokiej jakości przygotowania materiałów uruchomiono zautomatyzowany ciąg wstępnej obróbki blach. Proces ten składa się z następujących operacji: podgrzewania, prostowania, czyszczenia powierzchni i zabezpieczania gruntem czasowej ochrony.
W zakresie obróbki krawędzi blach zastosowano następujące optymalne techniki. Dla stali węglowych maszynowe cięcie tlenem ze sterowaniem numerycznym. Dla blach kwasoodpornych cięcie plazmą oraz obróbkę mechaniczną. Nowoczesne, zautomatyzowane procesy technologiczne i dokładność kontroli pozwoliły obrobić bez braków 11 tysięcy arkuszy blach importowanych ze stali kwasoodpornych. Obrobione elementy są przekazywane do prefabrykacji na zautomatyzowany ciąg sekcji płaskich, a następnie na stanowiska prefabrykacji sekcji blokowych.
Wymagania związane z konstrukcją i materiałami spowodowały konieczność zastosowania nowej, dotychczas w kraju niestosowanej, tzw. Bezzapasowej technologii montażu sekcji na pochylni. Metoda ta polega na wykonaniu sekcji blokowych w tolerancjach montażowych plus minus 2 mm, co wyeliminowało docinanie sekcji w trakcie montażu na pochylni. Do budowy kadłuba zastosowano cztery gatunki stali. Stal kwasoodporną, jednorodną i platerowaną klasy 316 LN według norm amerykańskich AISL, stal niskostopową o podwyższonej wytrzymałości oraz stal węglową zwykłą. Ogółem zużyto na jednym statku 1500 ton stali kwasoodpornych, co stanowi ilość dotychczas niespotykaną w światowym przemyśle okrętowym. Podczas prac projektowych opracowano m.in. optymalną konstrukcję grodzi falistej, na którą uzyskano dwa patenty.
Równocześnie z pracami kadłubowymi na pochylni prowadzone są prace montażowe wyposażenia, w wyniku czego w momencie wodowania osiąga się wysokie zaawansowanie budowy statku sięgające 70%.
Poproszę przedstawiciela armatora o zwolnienie statku z pochylni.
Spinnanger. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap på alle hav.
Well done. Thank you. Dziękuję. Gratulacje.
Dla sprawdzenia prawidłowości budowy statków prowadzone są próbne rejsy każdej jednostki. Podczas rejsu sprawdzane są w obecności przedstawicieli armatora i towarzystwa klasyfikacyjnego parametry pracy urządzeń i systemów siłowni, systemów ogólnookrętowych oraz zachowanie się statku na morzu. Oto opinia przedstawiciela armatora norweskiego.
Our opinion of these ships is fairly good. We started this series in 1973 to build them, and up to now, for all practical purposes, the ships have served our intentions. The series is now coming to an end. This is the ninth ship, and in a matter of a few more months, we will end the series of 12.
Do napędu głównego zastosowano silnik cegielski Sulzer o mocy 17 400 koni mechanicznych, co pozwala na osiągnięcie szybkości 17 węzłów. Siłownia przystosowana jest do pracy bez obsługi oraz wyposażona w centralę manewrowo-kontrolną, gdzie wprowadzono zdalne sterowanie mechanizmami siłowni oraz wszystkie układy alarmowe. Statek posiada 41 zbiorników ładunkowych, z czego 19 wykonanych jest ze stali kwasoodpornych. Przez zastosowanie niezależnego systemu ładunkowego dla każdego zbiornika uzyskano całkowitą segregację 41 różnych ładunków, które mogą być równocześnie przewożone. Pompy ładunkowe oraz pozostałe urządzenia pokładowe posiadają napęd hydrauliczny, a ich sterowanie jest w pełni zautomatyzowane. Dla optymalnego rozmieszczenia rurociągów na pokładzie głównym zastosowano projektowanie modelowe. Wykonane w skali 1 do 10 modele pokładu głównego, siłowni oraz pompowni pozwoliły na właściwe rozplanowanie rurociągów, uzgodnienie propozycji rozwiązań z armatorem oraz opracowanie dokumentacji prefabrykacyjnej rurociągów.
Dla zabezpieczenia załogi oraz ochrony środowiska naturalnego przewidziano następujące systemy kontrolno-pomiarowe. Automatyczne zamykanie zaworów ładunkowych, pomiar ciśnienia na tłoczeniu pomp, pomiar ciśnienia nad ładunkiem, pomiar poziomu ładunku oraz zdalne sterowanie pomp ładunkowych, zaworów systemu ładunkowego i balastowego. Statek posiada kabiny jednoosobowe z łazienkami oraz pomieszczenia rekreacyjne, sale klubowe, saunę, basen kąpielowy, salę gimnastyczną. Realizacja tego kontraktu stawia Stocznię Szczecińską w gronie najpoważniejszych stoczni świata, dysponujących największym doświadczeniem w budowie tego typu statków. Przedstawiony statek cieszy się uznaniem w żegludze światowej, czego dowodem było zakwalifikowanie go przez czasopismo Marine Engineering Log do wyróżniających się statków świata zbudowanych w roku 1975.
Chemikaliowiec uzyskał także tytuł Mister Eksportu na Międzynarodowych Targach Poznańskich, a jego twórcy w składzie kierujący zespołem profesor Jerzy Piskorz-Nałęcki oraz inżynierowie Ryszard Holzer, Feliks Jachimowicz, Krzysztof Kapuścik, Rus Nowacki, Tadeusz Szczerbo, Jerzy Włodarz otrzymali Nagrodę Państwową drugiego stopnia za rok 1976. Pływające po morzach i oceanach nasze chemikaliowce dobrze sławią imię szczecińskich stoczniowców.